Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w trzydziestą pierwszą niedzielę zwykłą. Opowiadał jeden wolontariusz, który powrócił z dżungli amazońskiej, że nigdy nie zrozumie, po co Pan Bóg stworzył komary, jadowite węże, szczury, pijawki, muszki owocowe czy krzewy cierniste. Jaki był zamysł Boga, gdy powoływał je do istnienia? Odpowiedź znajdujemy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Miłujesz, Panie, wszystkie stworzenia, nad wszystkim masz litość, to wszystko Twoje, miłośniku życia. Lektura Księgi Mądrości, tej jednej z piękniejszych kart Starego Testamentu, mówi, w przeciwieństwie do tego, co myśli człowiek, że Bóg kocha wszystko i niczego nie nienawidzi, nawet komarów, które potrafią dać się we znaki milionom ludzi. Gdyby Bóg czegoś nie kochał, nie stworzyłby tego. Bóg miłuje wszystkie stworzenia, nad wszystkim ma litość i oczy zamyka na grzechy ludzi, by się nawrócili. Kim jest Bóg? Z jednej strony przed Panem cały wszechświat jest jak ziarnko na szali. Z drugiej strony przychodzi On, aby zatrzymać się w naszych domach. On przekracza nasze zdolności poznawcze, a jednocześnie jest tak blisko nas, że w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Przed Bogiem my i wszystkie rzeczy we wszechświecie jesteśmy jak kropla porannej rosy. Mimo to nie tylko liczymy się w oczach Boga, ale jesteśmy przez Niego kochani. Dlatego nie powinno być lęku w człowieku. Dlatego straszenie Bogiem rozmija się z prawdą o Nim. Ten sam motyw podejmuje apostoł narodów, gdy powiada: nie dajcie się zastraszyć. Święty Paweł wie, że nadejdzie kiedyś dzień pański, dzień sądu i nieraz w swoich listach przypomina, że człowiek będzie musiał zdać sprawę wobec Boga ze wszystkich swoich czynów. Świadomość tego nie paraliżuje apostoła i nie tylko jego. Chrześcijanin to przecież człowiek Ewangelii, dobrej i radosnej nowiny o Bogu, który jest Ojcem i przyjacielem, wymagającym i kochającym zarazem. Nie musimy się obawiać nadejścia tego dnia. Zamiast tego z Bożą pomocą powinniśmy wypełniać każde dobre pragnienia oraz dzieło wiary. A kiedy ten dzień nadejdzie, będziemy wychwalać naszego Pana Jezusa Chrystusa słowami psalmisty. Będę wysławiał Twoje imię, Boże mój Królu, po wieczne czasy.
Może warto dzisiaj spojrzeć na każdego człowieka i na każdą rzecz przez pryzmat miłości, jaką Bóg ma do nas. I to pozwoli nam lepiej zrozumieć dzisiejszą Ewangelię. Kochani, Bóg tak umiłował świat. Jednorodzony Syn Boży zstąpił z nieba na świat, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Znalazł to w Jerychu, najniżej położonym mieście na świecie, dwieście pięćdziesiąt osiem metrów poniżej poziomu morza. Historia Zacheusza jest nam dobrze znana. Sprawował urząd zwierzchnika celników, który dawał mu okazję do wykorzystywania ludzi. A taka sytuacja życiowa sprawia, że człowiek żyje z dala od Boga. Zacheusz miał majątek i pozycję. Jednak był przez wszystkich pogardzany i odrzucany. Dlaczego? Ponieważ był Żydem, a pobierał dla Rzymian podatki od swoich rodaków. Jego bogactwo wyrosło na krzywdzie innych. Ten bardzo bogaty człowiek był niskiego wzrostu i pewnie mu to doskwierało. Zdawał sobie sprawę, że nie jest lubiany. Jeśli ludzie liczyli się z nim, a w zasadzie raczej z jego pieniędzmi, to tylko po to, aby na tym skorzystać. Zacheusz pewnie dobrze wiedział, że są w życiu rzeczy, których nie da się kupić. Prawdziwej troski płynącej z serca, przyjaźni i miłości nie kupi sobie człowiek za żadne pieniądze. On o tym wiedział. Wiedział też, że nie zobaczy Jezusa, jeśli nie zdoła wspiąć się na wysokie drzewo. I nie zważając na śmieszność i konwenanse, wdrapał się na sykomorę. Zacheusz chciał Jezusa zobaczyć i chociaż w taki sposób spotkać się z Nim. Okazało się jednak, że to Jezus zauważył jego i zwrócił się do niego po imieniu, tak jakby dobrze go znał. Jakby wchodząc do Jerycha zmierzał właśnie do niego i chciał go spotkać. Wcale nie musiał wspinać się na to drzewo. Ten, którego chciał zobaczyć, mówi mu teraz jak przyjacielowi, że musi dziś zatrzymać się u niego. Nie dziwi więc ten wybuch radości. Ktoś chce się z nim spotkać, nie dlatego, że pełni poważną funkcję, nie dla pieniędzy, nie dlatego, że wszedł na drzewo, ale po prostu dlatego, że jest. Uszczęśliwiony celnik wychodzi z więzienia, w którym trzymały go kompleksy, poczucie nieakceptowania, niechęć. Kiedy Zacheusz dotarł do Jezusa, jego serce zaczęło bić nowym rytmem. W jego życiu dokonuje się wspaniały przełom i wyznaje: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie.
Widzimy więc, że Zacheusz w pełni dojrzał do uświadomienia sobie grzechu. Co więcej, po spotkaniu z Chrystusem zobaczył całą krzywdę wyrządzoną innym i postanowił porzucić dotychczasową drogę postępowania i wejść na uczciwą drogę życia. To prawdziwe spotkanie z Chrystusem nie mogło pozostać bezowocne. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Siostro i bracie, Jezus zna także Twoje imię. Wie, kim jesteś, jakie jest Twoje życie, zna Twoje serce, charakter, wie, czym żyjesz, czego nie umiesz sobie wybaczyć, czego nie potrafisz wybaczyć innym. Wie też o doznanych przez Ciebie krzywdach i o tym, w jaki sposób Ty krzywdziłeś innych. On chce się zatrzymać w Twoim domu, żeby Cię uwolnić. Bóg często przechodzi obok Ciebie, zaprasza do dialogu, chce być obecny u Ciebie, czyli w Twoim życiu. Warto o tym wiedzieć, warto być wrażliwym na takie przejście Pana Boga. Można spotkać Boga, który przechodzi obok Ciebie na przykład we mszy świętej, poprzez czytanie czy kazanie. Przecież to jest Jego słowo, kierowane do każdego z nas na nasze tu i teraz. Ono może stać się odpowiedzią na nasze problemy, lęki. Może wyciągnąć nas z najciemniejszej doliny i dodać nadziei. Może. Ale czy jest? Krok w stronę zbawienia polega na nawróceniu, czyli przyjęciu prawdy o tym, że jestem słabym człowiekiem, jestem po prostu grzesznikiem i tylko Jezus jest w stanie zmienić moją sytuację. Tylko w Nim jest moje zbawienie. On się nie zgorszy moją nędzą, wręcz przeciwnie. On, tylko On może mnie uzdrowić. Każde spotkanie z Nim w sakramencie pokuty i pojednania jest uzdrowieniem. Bóg niczym bardziej się nie raduje, jak nawróceniem i zbawianiem człowieka, podkreśli z mocą święty Grzegorz z Nazjanzu. A święty Bonawentura przypomni prawdę, że każdy człowiek nosi w sobie tęsknotę za życiem wiecznym i pragnie ją urzeczywistnić. Przyznają to nawet ludzie niegodziwi, choć mylą się co do sposobu osiągnięcia tego celu. Łudzą się, że szczęśliwą wieczność zdobędą bez wyrzeczenia się ohydy grzechów. Czasem trzeba nam się, kochani, nawrócić, porzucić nasze grzechy i pokutować.
Ksiądz Jan Twardowski w wierszu o nawróceniu napisał: Więc tyle razy musiałem stawać na uszach w konfesjonale, biegać po ambonie rękami, na rekolekcjach błyszczeć jak koński ząb, bębnić w kociołek sumienia, żebyś po prostu zrozumiał, bez mojej dłoni wsuwającej się pod ramię, przy lampie czerwonej jak marchew na stole, przy zegarze ogryzającym nas po trochu, lecz systematycznie nad własnym grzechem, jak dokładnie załataną dziurą. Kochani, potrzebne jest nasze nawrócenie i szczere zaangażowanie z naszej strony w sprawy zbawienia. Nie wystarczy chodzić do kościoła i być tam tylko biernym uczestnikiem wielkich Bożych tajemnic. Dość sarkastycznie przestrzegał tylko przed cielesnym pojawianiem się w kościele Billy Sunday, amerykański baseballista i najważniejszy ewangelista wyznania prezbiteriańskiego, który powiedział jasno: samo chodzenie do kościoła nie uczyni cię chrześcijaninem, tak samo jak stanie w garażu nie zrobi z ciebie samochodu. Chcesz wejść w głęboką relację z Panem? Nie ma lepszego miejsca, aby to uczynić niż Kościół. Tam bowiem, jak mawiał święty Ireneusz, zamieszkuje w szczególny sposób Duch Boży. Ale pamiętaj, że Bóg oczekuje tam na twoje zaangażowanie. Bóg pragnie, aby taka przemiana jak w Zacheuszu dokonywała się również w nas. Abyśmy coraz bardziej dojrzewali do uświadomienia sobie popełnianych grzechów, potrafili je nazwać i wyznawać w sakramencie pokuty, szczerze za nie żałowali i jak najpełniej za nie zadośćuczynili. Potem zaś podjęli świadomą decyzję wejścia na drogę dobra, o której pisze święty Paweł. Modlimy się zawsze za was, aby Bóg nasz uczynił was godnymi swego wezwania, aby z mocą udoskonalił w was wszelkie pragnienie dobra oraz czyn płynący z wiary. Kochani, nie wystarczy tylko odwrócić się od zła, ale trzeba się w pełni zaangażować w czynienie dobra, które Bóg zaplanował w świecie, a które może się spełnić jedynie w nas i przez nas. Wtedy dopiero zostanie oddana chwała należna Bogu i dokona się to, co święty Ireneusz tak pięknie określił. Chwałą Boga jest człowiek żyjący, czyli ten, który docenia wszystkie dobrodziejstwa, jakimi obdarzył go Bóg i postępuje całkowicie za jego wezwaniem. Oby każdy dzień naszego życia był dla nas tą chwałą Boga.
Historia Zacheusza i doświadczenie naszego życia wiarą mówią nam, że spotkanie Jezusa wymaga wysiłku, jak wspinanie się na drzewo. Warto podejmować wysiłek spotykania Jezusa, bo wówczas niesiemy w sobie jaśniejszą wizję nas samych i świata, w którym żyjemy. Warto odpowiedzieć na Boże zaproszenie i być czujnym wtedy, kiedy Bóg przechodzi obok, żeby nie zmarnować okazji do spotkania, które może zmienić całe nasze życie. Tak jak do Zacheusza, Pan mówi dziś do mnie: zejdź prędko, bo ja Cię potrzebuję. Potrzebuję zatrzymać się w Twoim domu. Potrzebna mi jest wspólnota z Tobą. On nieustannie mówi to do nas. Świadomość Bożej bezwarunkowej miłości uleczy nasze życie, nasze rodziny, naszych przyjaciół. Módlmy się, kochani, na różańcu za tych, którym życie się pokręciło z powodu złych wyborów, aby przez modlitwę znaleźli łaskę przemiany swoich serc i mogli doznać radości, która stała się udziałem celnika Zacheusza, jak również każdego nawracającego się grzesznika. Słyszeliśmy w Ewangelii: albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawiać to, co zginęło. Żeby skorzystać z tej szansy dzisiaj, trzeba jak Zacheusz wyjść ochoczo i z pośpiechem na spotkanie z Panem. Trzeba wyciągnąć ręce po łaskę, która jest naszą szansą. Jeśli to uczynimy, to życie nasze stanie się zupełnie inne, bogatsze, piękniejsze, pełne radości. Zmieni się też miara wartości. Otrzymamy siłę i odwagę, by rozpocząć życie na nowo. Amen.